W ubiegłym roku miejski monitoring na dobre zadomowił się na pruszczańskich ulicach. Systematycznie rozbudowywana sieć kamer spowodowała widoczną poprawę na lepsze. Jak zatem wyglądają statystyki Straży Miejskiej za zeszły rok? 3841 to liczba mandatów związanych z wykroczeniami w ruchu drogowym. 377 interwencji dotyczyło zieleni i zaśmiecania miejsc publicznych. Jeżeli chodzi o spożywanie alkoholu w miejscach publicznych, strażnicy wyszli na 443 interwencje, wystawili 282 mandaty i 144 pouczenia. 76 osób odwieziono do domu w związku ze stwarzaniem zagrożenia dla życia własnego. Łącznie straż nałożyła 4817 mandatów, a 1490 przypadków ograniczyło się do pouczeń. Zgodnie ze Strażą Miejską magistrat również odczytuje statystyki na plus.
Jak wykazują statystyki, jasno widać, że od kiedy w mieście w ubiegłym roku pojawił się coraz bardziej rozbudowywany monitoring, bezpieczeństwo uległo znacznej poprawie. Widzimy to zwłaszcza w dotąd wymienianych jako te wyjątkowo niebezpieczne okolicach centrum, gdzieś na styku z dworcem PKP oraz w okolicach cukrowni.
Monitorowanie najbardziej obleganych przez ludzi punktów nie tylko przyczyniło się do wzrostu bezpieczeństwa. Groźba monitorujących kamer skutecznie odstraszała potencjalnych wandali.
Największą korzyścią, jaką było zamontowanie systemu monitorującego miasto, było zmniejszenie liczby wykroczeń polegających na po prostu niszczeniu mienia. Także statystyki ze Straży Miejskiej nie kłamią, jest to coraz czyściej, coraz ładniej, no i też przez to coraz bardziej bezpiecznie.
Skuteczność monitoringu i Straży Miejskiej pozwala przypuszczać, że w obecnym roku statystyki powinny utrzymać się na podobnym poziomie lub nawet się polepszyć. Pod względem bezpieczeństwa Pruszcz przoduje wśród miast podobnej wielkości w województwie pomorskim.